Cześć ciekawscy! Mówią, że moda jest cykliczna. Liczne serie, które obecnie powracają na mały ekran, przypominają znane postaci z przeszłości. Tak właśnie jest w przypadku bardzo udanego serialu z dwutysięcznego roku Lizzie McGuire. Czy ktoś z Was go pamięta? Oczywiście mówiąc o Lizzie, myślimy też o Hilary Duff. Wielu uważało, że Hollywood o niej zapomniało, ale nie. Jedna z ulubionych blondynek produkcji młodzieżowych powraca na ekran. Obejrzyjcie ten odcinek do końca, aby dowiedzieć się, co czeka Hilary w nadchodzącym roku i to nie tylko w kwestiach zawodowych. Niedawno zrobiło się głośno o tym, że Hilary Duff wkrótce powróci z rolą, która doprowadziła ją do sławy. Lizzie McGuire na początku nowego tysiąclecia była jedną z najbardziej popularnych produkcji Disneya. Dla tych, którzy nie kojarzą, serial opowiadał o losach trzynastolatki i typowych problemach nastoletniego wieku. Kto z Was go oglądał? Młoda widownia pokochała ten serial oraz odtwórczynię głównej roli. Hilary Duff urodziła się dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w Houston w Teksasie. Jej ojcem jest biznesmen Robert Duff, a mamą producentka filmowa Susan Duff. W wieku sześciu lat mała Hilary wraz ze swoją starszą siostrą Hayley odbywała trasy z baletem Cecchetti, dopóki nie postanowiła spełnić swoich marzeń o zostaniu aktorką. Tak też zdobyła swoją pierwszą rolę w filmie Prawdziwe Kobiety, gdzie występowała między innymi Angelina Jolie. Ale swoją pierwszą dużą rolę mała Hilary odegrała, wcielając się w Ellie w filmie Przewodnik dusz, dzięki któremu zdobyła nawet nagrodę za najlepszy debiut telewizyjny. Z czasem występowała w coraz większej ilości filmów. Jednak w dwa tysiące drugim roku Hilary poczuła, że nie zrobiła jeszcze wystarczająco dużo i do kariery aktorskiej dołączyła muzykę. Zadebiutowała albumem Santa Claus Lane, chociaż rok wcześniej, w dwa tysiące pierwszym roku, zaśpiewała swój pierwszy utwór I Cannot Wait i to właśnie wtedy postanowiła połączyć aktorstwo i śpiewanie. W dwa tysiące trzecim roku wydała ścieżkę dźwiękową do filmu Lizzie McGuire, gwiazda muzyki pop, z kilkoma hitami takimi jak Why Not. Obecnie Duff ma na swoim koncie kilka płyt. Aktorka, piosenkarka, czy ona robi coś jeszcze? Oczywiście, że to nie wszystko. Hilary ma tak wiele talentów, że w dwa tysiące czwartym roku spróbowała swoich sił w modelingu, wraz ze swoją siostrą Hayley pozując dla trzech renomowanych marek. W tym samym roku stała się inspiracją dla stworzenia lalki Barbie. Tak, Hilary ma swoją lalkę. Co więcej, w dwa tysiące szóstym roku siostry Duff wprowadziły na rynek swoje ubrania dla lalek. Ale wracając do Hilary i powrotu na ekran Lizzie McGuire, mówi się, że jej postać będzie trzydziestolatką, a serial opowiadać będzie dalsze losy dziewczynki, którą świat uwielbiał oglądać na początku dwutysięcznego roku. Szkoda tylko, że Mirandy, serialowej najlepszej przyjaciółki Lizzie z dzieciństwa, nie będzie w filmie. To tak jakby oglądać Batmana bez Robina. No ale cóż, Lizzie ma odbywać praktyki w Nowym Jorku i być geniuszem od public relations do tego stopnia, że do jej klientów mają należeć Mark Zuckerberg, Serena Williams i Paris Hilton. Zapowiada się nieźle, prawda? Czy to wystarczy, aby was zaciekawić nową produkcją? Jak widzicie, wiele się dzieje w życiu zawodowym Duff, a co z prywatnym? Hilary po raz pierwszy wyszła za mąż w dwa tysiące dziesiątym roku, a jej wybrankiem był Mike Cormier, kanadyjski hokeista. Ta relacja zaowocowała przyjściem na świat synka Lucasa w dwa tysiące dwunastym roku.
Niestety ich związek nie przetrwał próby czasu i po pięciu latach małżeństwa para postanowiła się rozstać. Hilary nie zrezygnowała z miłości i na początku dwa tysiące siedemnastego roku zaczęła się spotykać z Matthew Koma, który pomógł jej napisać wiele piosenek, a nawet nazwać album Breathe In, Breathe Out. W październiku dwa tysiące osiemnastego roku na świat przyszła ich córeczka Banks Violet Bear. I chociaż ich relacja nie zawsze była zgodna i kilkakrotnie się rozstawali, to dziewiątego maja tego roku Hilary i Matthew się zaręczyli i zapewne szykują wspólnie nowe projekty. I co sądzicie o Hilary Duff, ciekawscy? Jak wam się podoba pomysł powrotu Lizzie McGuire? Jaki jest wasz ulubiony film z udziałem tej aktorki? Było ich sporo, więc jest w czym wybierać. Dajcie więc znać w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, jeśli zależy wam na codziennych, ciekawych informacjach o gwiazdach. Do usłyszenia wkrótce!